Witajcie na moim kanale. Tak trochę dzisiaj nietypowo pokazałem Wam, w jaki sposób mniej więcej wyczyścić, bo nie czyściłem go do czysta, ale mniej więcej wyczyścić toporek czy siekierę, jak będziecie mieli jakąś taką starą siekierę czy stary toporek, oraz jak pracuje toporek od dziadka Pawła, toporek z kuźni Romanik, toporek polski z kuźni Romanik. Waga całkowita tego toporka to jest 370 gram. Trzonek jest z jesionu, 25 cm długości. To jest toporek bardziej taki do prac, powiedzmy, rzeźbiarskich, do prac precyzyjnych. To nie jest toporek do rąbania, czyli generalnie tę pracę, którą pokazałem tym toporkiem, no on nie jest do tego przeznaczony w ogóle. Niemniej chciałem Wam pokazać, że nawet mały toporek, który mieści się w torbie, jest w stanie pomóc Wam w przygotowaniu Waszego biwaku. To był toporek masarski. Paweł obciął tutaj kawałek tego toporzyska i zrobił toporek rzeźbiarski. O całą resztę możecie zapytać dziadka Pawła na jego kanale. Ja bardzo dziękuję za prezent. Oczywiście doprowadzę go do stanu takiego, że będzie czysty, cały i będzie mi służył głównie do rzeczy rzeźbiarskich, tak jak powiedziałem, ale także przy takich małych biwakach. Nie jest to żaden wielki topór ani siekiera, jest to malutka siekierka kempingowa bądź toporek kempingowy. Druga rzecz, którą Wam w dzisiejszym materiale chcę pokazać, to nóż, który powstał przy współpracy esee i Ka-Bara, mianowicie Becker Necker albo ka-bar BK14. Zarówno logo ka-bar na tym nożyku, jak i logo esee Knife. Nie wiem czy... O, tutaj jest esee, tutaj jest ka-bar. Nożyk survivalowy, można powiedzieć.
Typowy nóż survivalowy. Mały, poręczny, łatwy do ukrycia neck. Głownia projektowana przez pana Beckera niejakiego, który projektuje dla Ka-Bar, czy Ka-Bar, jak kto sobie chce, to niech wymawia. Głownia, która, nie wiem, ale mi kształtem przypomina Hudson Bay'a. Więc taki mikro Hudson Bay. Natomiast rękojeść zaczerpnięta z modelu Izula, Izula 2. Bardzo wygodna rękojeść i tutaj do czego trzeba się przyzwyczaić w tymże nożu. Przede wszystkim do tego, że ta głownia jest cięższa, więc przeważa. Natomiast jako że przeważa troszkę, to popatrzcie, jak on się zachowuje. Może wezmę patyk taki twardszy. Ona odbija do tyłu, widzicie? O, teraz było widać. Głownia noża odbija do tyłu. Nóż jest bardzo dokładny. Trzeba oczywiście albo naostrzyć sobie nóż pod siebie, pod swoją rękę, albo wyczuć kąt ostrzenia fabrycznego. Ja naostrzyłem ten nóż typowo pod siebie. To nie jest nóż do rzeźbienia ani do takich rzeczy. Bardziej do właśnie ukrycia, do przenoszenia na szyi, do takiego podręcznego, powiedzmy, zestawu EDC, jeżeli ktoś chce mieć nóż tak zwany fixed.
Teraz jeżeli chodzi o pochwę. Pochwa, jako że nóż dostałem od mojego przyjaciela Artura. Bardzo Cię, Artur, pozdrawiam serdecznie. Czasami się zamieniamy różnymi nożami. On ją sobie wymalował na takie dziwne kolory. Pochwa jest z tworzywa sztucznego. Bardzo dobrze trzyma nóż. W tej chwili te nowsze modele mają tutaj taką zahaczkę. Artur wkręcił tutaj śrubkę. Jeżeli chodzi o okładziny, okładziny dokupujemy sobie osobno i są to okładziny z zytelu. Zytel to jest takie tworzywo sztuczne, niezbyt przypominające ani G10, ani mikartę, no po prostu tworzywo sztuczne, tak? Można dokupić też klips do paska, jeżeli ktoś by chciał go nosić przy pasku. I bardzo ciekawą rzeczą jest to, że nóż dość głęboko wchodzi w drewienko. Popatrzcie. Ten nóż po prostu tnie. I to bardzo dobrze. Więc jeżeli ktoś szuka noża typu fixed, noża survivalowego, który was nie zawiedzie, no to można pokusić się o Becker Necker albo BK14 ka-bar, który był wyprodukowany w kooperacji, moim zdaniem, z jedną z najlepszych marek nożowych na świecie, czyli z esee Knife USA. To tyle na dzisiaj, co chciałem Wam pokazać. Kolejne jakieś tam dwie alternatywy małe dla dużego sprzętu, który robi wiele hałasu. Zostańcie w duchu i bądźcie zdrowi. A ja zostaję w domu.